Każda partia ma swój projekt, lepszy od konkurencyjnego, a po drugie trzeba napisać taką ustawę, której nie zakwestionuje Trybunał Konstytucyjny. Chodzi o obniżenie emerytur byłym pracownikom S B. W tej chwili P R L-owscy policjanci polityczni dostają od pięciu do ponad ośmiu tysięcy złotych. Grzegorz Kępka.
Brutalne tłumienie manifestacji, aresztowania i tortury, a czasem nawet zabójstwa. Tak działał aparat represji P R L.
Na sto czterdzieści osiem osób pobito wtedy sto dwadzieścia, w tym osiemdziesiąt trzech.
Krzysztof Stasiewski, jeden z najmłodszych internowanych w stanie wojennym. W więzieniu przesiedział prawie rok. Był bity i torturowany. Dziś jest na rencie.
Otrzymuję na rękę, czyli netto, czterysta trzydzieści dziewięć złotych.
Znacznie lepiej wiedzie się jego oprawcom. Szeregowy funkcjonariusz S B czy milicji dostaje nawet tysiąc dziewięćset złotych emerytury. Oficerowie dwa i pół, generałowie nawet ponad siedem tysięcy. Ale już wkrótce może się to zmienić.
Chcemy przywrócić elementarną sprawiedliwość.
Platforma chce, aby funkcjonariusze S B stracili wyższe mundurowe emerytury.
Nie powinno być tak, że byli oficerowie bezpieki komunistycznej mają wyraźnie wyższe, wyraźnie wyższe emerytury niż emerytowani nauczyciele.
Te przywileje mają zachować pracownicy milicji, funkcjonariusze S B współpracujący z Solidarnością i prawdopodobnie ci pozytywnie zweryfikowani na początku lat dziewięćdziesiątych.
Nasz projekt poszedł troszeczkę dalej.
Projekt Prawa i Sprawiedliwości jest bardziej radykalny. Pracownicy U B i S B, ale także milicjanci dostawaliby najniższą emeryturę. Opublikowano by listę tych, którzy pracowali w czasach stalinowskich. Nie mogliby oni pełnić funkcji publicznych przez dziesięć lat.
Te lata przepracowane w systemie stalinowskim nie powinny być liczone do, do wymiaru emerytury.
Były szef komunistycznego aparatu nacisku generał Czesław Kiszczak ma siedem tysięcy emerytury. Pomysły Platformy i PiS nazywa zemstą.
Nie wiem, czy w Afryce są takie zwyczaje, żeby ludziom po dwudziestu latach odbierać to, co przez dwadzieścia lat otrzymywali. No to jest taki zwyczajny akt zemsty.
Według prawników projekt Prawa i Sprawiedliwości łamie konstytucję, między innymi odbiera tak zwane prawa nabyte.
Trybunał Konstytucyjny może orzec, że projekt PiSu odbiera to, co się należy, a zatem jest niezgodny z konstytucją.
Znacznie lepiej oceniane są pomysły Platformy, ale na razie to tylko zapowiedzi. Projekt ustawy poznamy w ciągu najbliższych dni. O tym, czy obniżanie emerytur byłym funkcjonariuszom P R L-owskich służb jest zgodne z prawem, zdecyduje pewnie Trybunał Konstytucyjny, ale pomysły Platformy i PiSu na pewno są zgodne z oczekiwaniami większości Polaków. I obie partie chcą to wykorzystać. Grzegorz Kępka, Wydarzenia.